Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Mamy dzisiaj czwartek, jest godzina 9:30. Pogoda nam się troszeczkę popsuła, jest pochmurno, 11 stopni na plusie i jest chłodno, więc dzisiaj za bardzo nie spędzimy czasu na ogrodzie, ale za to mam w planach posprzątanie całego mieszkania przed świętami i udekorowanie. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie i ile mam ozdób. Mam nadzieję, że będzie ok. A póki co biorę się za zrobienie śniadania sobie, psom jedzenie i naszykowanie sobie warzyw i mięsa na obiad. Także ja się biorę teraz za ogarnięcie tego wszystkiego i odezwę się do Was już później. Kawa jest już gotowa, także ja się biorę teraz za ogarnięcie tego mojego tutaj cudownego bałaganu. Jak możecie zobaczyć, mam już tutaj mięso wyciągnięte. Wczoraj wieczorem je wyciągłam, więc mi się pięknie rozmroziło, więc teraz je tylko muszę poporcjować, zostawić jedną część na obiad i będzie elegancko. I tu jeszcze w pokoju gościnnym muszę posprzątać właśnie kominek i tutaj te meble, także szybciutko myślę, że mi to pójdzie. W ogóle zobaczcie, jakie mam piękne tulipany, one są z ogrodu. Wczoraj dodałam też zdjęcie na Instagramie, jak moje dziecko się nimi zachwycało, ale dzisiaj już w ogóle pięknie rozkwitły, także jestem zachwycona nimi. Tak, tutaj jest jeszcze kaczka od małego skąpania, bo słuchajcie, nasz pies nauczył się wchodzić do łazienki i tak mu się ta kaczka spodobała, że po prostu ją zabiera i się nią bawi, <laughs> więc póki co musiałam mu zabrać i postawiłam ją tutaj, co by jej nie ściągnął. Słuchajcie, właśnie skończyłam sprzątać, jest godzina 1:30, więc trochę czasu mi z tym wszystkim zeszło, ale mam wszystko posprzątane, pomyte, także jestem zadowolona. Została mi tylko teraz sama dekoracja, więc za chwilę ją powyciągam i się za nią wezmę. Małego też położyłam do spania, także na spokojnie mogę wszystko zrobić. I zastanawiam się, słuchajcie, czy nie iść jeszcze dokończyć pracy na ogródku, bo wczoraj zaczęłam wyrywać ziela z kostek tutaj, bo my mamy trochę trawy, trochę takiego chodnika i z tego właśnie zaczęłam wyrywać to ziele. A że zrobiła się tak piękna pogoda, świeci słoneczko, jest cieplutko, to tak myślę, że może za to bym się wzięła. Bo wczoraj tutaj to ogarniałam całe, wszystkie te trawki wycinałam z właśnie chodnika. Rino! A dzisiaj myślę, żeby po prostu ogarnąć to. Sorry za psy, ale no widzicie. I myślę, żeby właśnie to wszystko ogarnąć. I powiem Wam, że to byłby chyba dobry pomysł, bo jeszcze czekam na tego kuriera, ale nie wiem, czy dzisiaj do mnie dotrze, bo ani SMS-a nie mam, ani dalej niczego. Więc zobaczymy, a jeśli dotrze, to będę chciała zrobić swoje pazury, bo słuchajcie, wyglądają tragicznie, każdy z innej parafii.
No ale będziemy myśleć później, także ja teraz lecę szukać tych ozdób i Wam pokażę, co mam. Pudełeczko z ozdobami odnalezione jest dosłownie pudełeczko, bo myślałam, że jest tego naprawdę troszkę więcej, a okazało się, że nie, także na szybciutko Wam teraz pokażę, co znajduje się w środku. Pierwsze, co się nie zmieściło do pudełeczka, to są jajeczka pastelowe w kolorze niebieskim i białym z takim zdobieniem na niebieskiej tasiemce i na białej. Tak wyglądają. Dalej, co my tutaj dalej mamy? Tutaj mamy kolejne jajeczka, dwa białe z różowym zdobieniem i na białej tasiemce. I dalej są jeszcze trzy jajeczka różowe, białe zdobienie i różowa tasiemka. Takie jajeczko, kurczaczek niebieski ze styropianu do powieszenia. Nie wiem, co z nim jeszcze zrobię. No ale będę myślała, zobaczymy. Jajeczko, które robiłam sama, zielono-białe, fioletowe. I tutaj są jedno, drugie i trzecie są takie kolorowe. Robiłam je 2 lata temu na święta i ja jestem bardzo zadowolona, że wytrzymały, także super. Dalej jest tutaj taki zajączek z jajeczkiem w koszyczku na baterię. Jajeczko się świeci, tak wygląda. Kupiłam go w Actionie i chyba w tym roku też jeszcze są, jak widziałam, jakieś półtorej miesiąca temu byłam, to były. Dalej jajko styropianowe od teściowej, co nam wysłała 2 lata temu. Zajączek, świeczka biała. I tutaj są dwa baranki. One mają tutaj takie futerko, widzicie, wszystko mi odchodzi, ale są bardzo ładne. Jeden siedzący, drugi leżący. Więc słuchajcie, naprawdę nie mam tych ozdób w tym roku bardzo dużo, jest ich naprawdę mało. I tak się prezentują wszystkie. Więc dajcie znać, jak u Was to wygląda. Ja mam jeszcze nadzieję, że teściowa mi coś wyśle, tak prawdę mówiąc. Bo jak nie, no to tak będzie troszeczkę pusto. A wiadomo, że w tym momencie do miasta nie pójdę specjalnie po to, żeby kupić jakieś ozdoby świąteczne, bo byłoby to troszeczkę nieodpowiedzialne. Jeszcze tym bardziej z dzieckiem. No i zobaczę, coś na pewno z tego wymyślę. Możliwe, że jeszcze mojemu mężowi powiem, żeby podjechał do Jumbo i kupił mi takie gałązki z wierzby płaczącej. Dobrze mówię? Chyba tak. I właśnie one też mają jajeczka, także <laughs> może mi kupi, jak mnie znowu nie okrzyczy, że wieszam jajka na gałęziach. No ale zobaczymy, mam nadzieję, że będzie ok.
Tak prezentuje się dekoracja w całości. Nie ma tego dużo, więc mam nadzieję, że coś jeszcze tutaj dojdzie. Ale korzystając z chwili, że mały jeszcze śpi, to idę ogarnąć troszeczkę ten ogródek. Może chociaż za jakieś pół godziny uda mi się wygospodarować, co będzie mały spał, a ja będę go ogarniać na spokojnie, także ja teraz uciekam. Słuchajcie, zdążyłam wyjść na 2 minuty dosłownie na ogródek i w tym momencie zadzwonił kurier, że ma dla mnie paczkę, także cieszę się bardzo i już teraz Wam pokażę, co przysłała mi teściowa. Pierwsze, co tutaj mam, to jest książeczka dla małego. Dalej, <laughs> haha, nawet słodkości dla małego zajączek. Dalej, co my tutaj mamy? A, tablica do ścierania. Tutaj mamy długopisik i tutaj jest do ścierania, tak wygląda. Następnie kolejna książeczka wielkanocna. Dalej moje dziecko już tutaj zabrało kolejną książeczkę Zwierzęta i ich dzieci. Dobrze mówię? Tak, dobrze widzę. To jest wielkanocny, ten jest wielkanocny zajączek. Kolejna książeczka to jest Myszka Misia idzie do zoo. Dalej hipopotam ma problemy. No ona po prostu zwariowała, tyle książeczek. Ciekawostki kotek, coś takiego. Co ja tu mam dalej, słuchajcie? Oj nie, nie wierzę. Słuchajcie, wysłała mi jajeczka. No powiem wam, że moja teściowa jest po prostu genialna. Ona zawsze mnie czymś zaskoczy. Folia. Tutaj dla małego widzę, no nie, tyle ciuchów mu nakupiła. To są ciuszki z Pepco. Jedne bodziaki, długi rękawek. I drugie bodziaki, również długi rękawek. Słuchajcie, uwielbiam ciuchy z Pepco dla małego. Skarpetki. Moje dziecko już je. Zobaczcie, już mu dupkę odgryzło. Nie wolno, misiu. Kolejne skarpetki. Co ja tu mam dalej? No nie. Zajączek. Także słuchajcie, dekorację już mam praktycznie dopełnioną. Co prawda na słodko, drugi zajączek. Ale ważne, słuchajcie, że jest. Co ja tu mam dalej? To za chwilę Wam pokażę. Co to jest? Coś, słuchajcie, w rękawiczce.
No nie wierzę, słuchajcie, teściowa mi wysłała płyn do dezynfekcji. Prosiłam ją o płyn, no to mam płyn w buteleczce, dziękuję. Co tutaj dalej jest, naprawdę. Co to dokładnie jest? Już Wam powiem, zabawka, ale co to jest? To są takie puzelki, tylko nie wiem, na jakiej one są zasadzie. Chyba normalnie na wkładanie tak wyglądają. Prawdopodobnie ona wszystkie książeczki kupiła w Pepco. Co tu jest? Zwierzęta z wiejskiej zagrody. Ciapek poznaje figury. O mamusiu. <laughs> Kolejne ciuszki, bodziaczki. Z krótkim rękawkiem tym razem, no po prostu są genialne. Smoczek dla małego. 9+. A to co? Chyba druga buteleczka, słuchajcie, z płynem do dezynfekcji. Coś mi się tak wydaje. Moje dziecko wszystko tyka oprócz... Raczej wszystko bierze, nie rozwiąże tego, ale to jest kolejna buteleczka z płynem do dezynfekcji. I w sumie, jeśli chodzi o te rzeczy, co mi teściowa kupiła... A nie, jeszcze tutaj coś mam. Kolejna, słuchajcie, książeczka. Przyjęcie u bałwanków. Tak wygląda. O, fajna, zobaczcie. Taka ilustrowana. No, powiem Wam, że moje dziecko będzie miało co teraz robić. I strażak sam. Tak wygląda. I resztę rzeczy to są moje, słuchajcie, do paznokci, które sobie zamówiłam. Jest to 5 bloczków polerskich. Cała nowa kolekcja, słuchajcie, lakierów. Antoś! Nie wolno! Do tego wzornik z lakierami, bo one są przepiękne te kolory, naprawdę. Waciki bezpyłowe, cała rolka. I tutaj mam jeszcze cyrkonie Swarovskiego. Takie? Nie wiem, co zobaczycie. Czarne. Zwykłe srebrne. Tu są duże i małe, to jest taki miks. I tutaj drugi miks kolorowy. Więc kochani, tak się prezentuje cała paczka od mojej teściowej plus moje <laughs> zamówienie. Powiem Wam, że jestem bardzo zaskoczona, bo nie spodziewałam się, że przede wszystkim wyśle nam słodycze i tyle książeczek, tyle rzeczy dla małego. Ale bardzo jej dziękuję, naprawdę jestem mega wdzięczna. Także ja teraz idę to wszystko ogarnąć, bo moje dziecko właśnie je jajeczka. Mysiu! I to przez papierek. Dobra, uciekam, odezwę się później.
Słuchajcie, właśnie się wzięłam za gotowanie obiadu i z racji tego, że ostatnio mam straszne parcie na brokuł i na kalafior, to dzisiaj również obowiązkowo musi być na obiad. I dodatkowo jeszcze Wam pokażę, co będę jadła z tym brokułem i kalafiorem. Tutaj mam kurczaka i serca i przyprawy, jakie dodałam, to jest tylko przyprawa do mięsa, kucharek i tutaj jest olej i nic więcej, ale jeszcze zamierzam dokroić czosnek. Tu mi się gotuje makaron. No i oczywiście w dużym czarnym garnku mam właśnie brokuł, kalafior i marchew i też mi się to wszystko gotuje. Więc tak będzie wyglądał nasz dzisiejszy obiad, a z racji tego, że mój mąż ostatnio przeszedł na dietę, to jemu bardzo takie dania pasują gotowane i dzisiaj tylko zgrzeszę z tym, że po prostu podsmażę kurczaka i te serduszka, a później wrzucę to razem do podgotowania jeszcze. Także mam nadzieję, że będzie to dobre. No i co? I ja teraz jeszcze, jak to się gotuje, lecę na ogródek troszeczkę, bo naprawdę jest świetna pogoda, z małym trochę pobyć na świeżym powietrzu i mam nadzieję, że do jakiegoś momentu uda mi się jeszcze tą trawkę moją ogarnąć, to zielko. Także ja teraz idę i jak już będzie obiad gotowy, to Wam pokażę, jak to wszystko razem wygląda. Tak się prezentuje dzisiejszy obiad, a raczej obiad kolacja. I tak jak mówiłam, znajduje się tu makaron, brokuł, kalafior, marchew, pierś z kurczaka oraz żołądek. Nie dodałam natomiast czosnku, bo już po prostu nie zdążyłam. Mój mąż się pośpieszył i wcześniej zjadł, zamiast to wymieszać, także no nie wygląda to tak, jakbym chciała, ale uwierzcie mi, że jest naprawdę mega dobre, także ja się teraz biorę za jedzonko. Słuchajcie, jest 21, ja się dopiero teraz do Was odzywam, ale po tym jak zjedliśmy obiad, kolację, poszłam się wykąpać małego, ogarnąć właśnie kuchnię po jedzeniu. I zadzwoniliśmy też na chwilę do moich rodziców, żeby sobie mały z nimi porozmawiał, ale niestety ta rozmowa nie była zbyt długa, bo mały zrobił się śpiący, więc go położyłam przed chwilą do spania. I słuchajcie, tak wygląda praktycznie nasz każdy jeden dzień podczas kwarantanny, bo po prostu nie ma tak naprawdę co robić. Dajcie znać, jak u Was to wygląda, czy wychodzicie z domu, czy raczej siedzicie. No i co? I w sumie to na tyle. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa pa!